Witam, to dalej ja. Jest wtorek, siedemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego. Chodzę sobie za, grzyb, za grzybami i tak za tym parożem. Kontroluję teren, sprawdzam, co się dzieje. Jestem w takim modniku. I idę i patrzę. Mamy czachę koziołka. W końcu jakaś tam jakieś trofeum. Bardzo ładna. Ładne uperlenie. Nawet jeszcze w miarę cała. No jest śliczna, piękna. Parostki też są śliczne. Róże ogromne. Coś wspaniałego. Mm. Tak się prezentuje. Jest śliczna. Kozioł był ładny, zacny. Super znalezisko.